E, jajka, a ta nawet ma trzy, nie wiadomo z jakich powodów. O matko jedyna. Mamy dzisiaj piękny, słoneczny dzień. U mnie na razie gołąbki czekają na mnie w gołębniku. Idę je wypuścić. W ten sposób u mnie jest zamontowana tymczasowa woliera. Już niedługo, za niedługo zostanie ściągnięta. Na razie wypuszczam gołąbki do tej woliery. Wchodzą i poznają teren. Ale jest przepięknie, trochę słońca wyszło. Widzicie, tak to, tak u mnie wygląda teraz wypuszczanie gołębi. Tutaj jesteśmy w gołębniku e, i gołąbki tutaj już e, jajka, a ta nawet ma trzy, nie wiadomo z jakich powodów. O matko jedyna. Zobaczcie. Trzy jajeczka. A nie wiem, czy to są twoje, czy ktoś podrzucił. Masakra. Miały być po dwa, a nie po trzy. A tu wypuszczam gołąbki i one sobie wchodzą do wolierki i siedzą sobie w wolierze. O, i pięknie sobie wychodzą na słoneczko. O. Jeszcze samczyki sobie gruchają wesolutko. Czekam, żeby wszystkie doniosły jajka i będą oblatywane z jajek. Na razie jeszcze się muszą zadowolić wolierką i tym, że wychodzą sobie tutaj na podwórko. Ale wesolutkie, taka pogoda to coś pięknego. No i minęło nam tutaj e, ile dwanaście dni i nie wiem, czy praktycznie wszystkie pary mają jajeczka zniesione. Też dwa. O. Wszystkie pary mają jajka poniesione. Widzimy. Ładnie.
No i tu stary Erik też siedzi na jajkach kolejnych. To są już szóste jajka jego w tym roku. Ściana mokra, e, bo gołąbki kąpiel wykorzystały. Gołąbki się kąpią w wodzie. Dzisiaj mamy sobotę, a u nas znowu popruszyło śniegiem, widać jest biało, ale słoneczko sprawia, że śnieg nam topnieje. Widać, jak woda aż się leje z dachu. Robię codzienne obrządki przy gołąbkach. Tutaj wypuściłem gołąbki do woliery. Już mają e, poniesione jajka, ale, ale jeszcze, jeszcze nie zacząłem ich oblatywać. Jeszcze jest założona woliera. Planuję ją e, za jakiś czas zdjąć, ale ta pogoda na razie nam jakoś na wiosenną nie wygląda. Była jakoś zimowa. Czekam też, aż ptaków więcej się pojawi w powietrzu, bo tych drapieżników jest tyle, że po prostu strach wypuszczać. No więc e, zobaczmy, co tam w gołębniku. Tu już słoneczko zrobiło swoje. O, tam jeszcze trochę śniega zostało. Ale tu już po całym e, śnieg stopniał. O, na polu tu wszędzie jeszcze o, śnieg jest, ale myślę, że taką mamy teraz wiosnę, że nam śnieg pada i to słonko świeci. A, tu młodzież pięknie się rozłożyła i wygrzewa na tym słoneczku. Sobie siedzą elegancko. Poranny obchód zrobiony, pokarmione. A jesteśmy tutaj w gołębniku rozpłodowym. E, dawno, dawno Was nie oprowadzałem. Tutaj młódki. Kolejne do obrączkowania są. Niektórym się wykluły. O, Widać maluszka. A drugi nadziubany. Tak, nadziubany się kluje. Masz. Tu takie imbredy na szaleńca, też do obrączkowania. Tu ładnie siedzą na jajeczkach, bo będę zabierał młode, które się tu odchowały. Tu też są dwa imbredziki na szaleńca. A tutaj czas pozabierać młodziaki, które się wychowały. Siedzą na następnych jajkach, a młode trzeba przenieść e, do wolierki. Drugi nie chce iść. Aj, chodź tu. Chodź, no tu nie uciekaj. Już tu prawie obrośnięte. O. Tu kolejny sobie po ziemi biega. Chodź tu. Ciężko filmować i je łapać. O, kolejny. O, i tutaj siedzą następne. Już skaczą, więc można je zabrać do gołębnika. O, tutaj siedzą młodziaki, które tam są na aukcji. Sobie elegancko. Mróz przyszedł i woda im zamarzła. Muszę im świeżą wodę przynieść, bo niestety woda marznie. A jak czarnulek. Kolejne młode tutaj e, dorastają ze trzy cztery dni. Tu z cel indywidualnych. Tak jak pokazywałem, tu mają karmę, tam wodę. Także też e, będą zaraz, no za kilka dni kolejne odkładane. O, tu też, tu młody siedzi, a na górze już kolejne jajka. Także zabieram te, już są kolejne jajka, to już zabieram te młodziaki, e, żeby po prostu już rodziców e, nie denerwowały. Tak więc tutaj odstawiam młodzież. Kolejny rzut z rozpłodu. Kilka ich tu jest, żeby już się same uczyły jeść i pić. I muszą się tutaj po prostu zaaklimatyzować.
Także ciągle jakaś praca jest. O, jesteśmy z powrotem. Obrączkujemy młodziaki. Trochę denerwujące jest to, że te obrączki są rozsypane w tym. Tu chyba będą, prawdopodobnie będą dwa szymelki znowu. Dwa szpaczki. O, już teraz są pocztowe z obrączkami. Kolejne dwa młodziaki, imbredy na szaleńca. A ja chyba w ogóle zaobrączkowałem już. Może zaobrączkowane wcześniej. Obrączki nie spadły, to dobrze. Czasami potem zapomnę. A to, to te już są zaobrączkowane. Zobaczcie, woda pomarznięta i to ma być wiosna. Woda zamarznięta i to ma być wiosna. O. Lód trzeba rozbić, żeby się gołębie do wody dostały. Także jest co robić. Człowiek się krząta przy gołębiach, karmienie, pojenie. Jest dzień wolny od pracy, to po kawałeczku tu e, nagrywam w sumie cały dzień, co się dzieje od rana do godzin, kiedy się e, ściemni. Także tak wygląda u mnie tutaj e, robótka przy gołębiach. Przegląd też, jak widzieliście, jajek. I powoli do przodu pracujemy. Pozdrawiam Was, dobry lot. Jak Wam się filmik za spodobał, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Zapraszam też tam na licytację. Jest tam filmik z licytowanymi młówkami. W niedzielę o godzinie dwudziestej się kończy aukcja, na którą zapraszam. Pozdrawiam, dobry lot.